Dzień dobry, z tej strony Miłosz z kanału Uwaga Rzucam, a dzisiaj kolejny odcinek z serii darterskich treningów, a dzisiaj omówimy sobie trening 201 Challenge. Zapraszam. Na wstępie przypominam, że cotygodniową polecajkę treningową znajdziecie na mojej stronie uwagarzucam.pl w strefie Dartera w zakładce trening, a także codzienny checkout, który możecie wykorzystać do swoich treningów. Jeżeli chodzi o grę treningową 201 Challenge, to zasady są dosyć proste, bo po prostu gramy minigierkę, która zaczyna się od 201 punktów i standardowo kończymy double out. Na zakończenie 201 punktów mamy 4 kolejki, czyli 12 lotek i zakończenie lega właśnie w 4 kolejkach da nam średnią około 50-punktowo, biorąc pod uwagę, że jest checkout podwójną na koniec, to jest naprawdę ok średnio. Jeżeli to jest dla Was za mało, to oczywiście możecie ograniczyć liczbę lotek do 9, a jeżeli to jest dla Was za ciężkie i bardzo rzadko trafiacie taki checkout w tylu lotkach, no to możecie zwiększyć liczbę lotek na przykład do 15. W ramach jednego treningu możecie zagrać na przykład 5 takich gierek i staracie się po prostu jak najczęściej to 201 zakończyć. Zakończenie 1 punkt, brak zakończenia 0 punktów i zapisujecie sobie, ile razy Wam się udało taki checkout zakończyć. Czas trwania standardowe tam 15-20 minut, w zależności od tempa Waszego rzutu. No a jeżeli chodzi o poziom trudności, no to dałem tutaj poziom średni, no bo jednak trzeba te podwójne trafiać, ale nie jest to ekstremalnie trudna gra, zasady są bardzo proste, więc nie przedłużając przejdźmy sobie do dema. No to zaprezentujmy sobie 201, 4 kolejki, 98, czyli zostaje 102 i mam jeszcze na to 3 kolejki. Dobra, tu mamy 78 i 60 do końca, dwie kolejki pozostały, 43 w tarczy. Wróć. 42. 20, 20 i dziesiątka. Także w 9 lotkach się udało zakończyć. Zróbmy sobie jeszcze jedną. W takim razie tym razem w 3 się udało, ale oczywiście w standardowej wersji mamy 4 kolejki na zakończenie. 60, czyli 141, 3 kolejki zostają. Drugie 60, czyli 81 do końca i dwie kolejki.
To jest trójka. 81 czy 78, 60 i 55. I ostatnia kolejka została. I nie ma. Nietrafione, czyli w tej dwulegowej, w sumie można powiedzieć dwulegowej grze mam jeden na plus, jeden na minus i wiadomo, można to rozwinąć do dalszych części i sobie odpowiedni wynik zapisywać. Myślę, że gra jest jasna, myślę, że zasady są też dosyć zrozumiałe. Także dzięki za dzisiaj, trenujcie, poprawiajcie się i do usłyszenia.